Boże przesłanie dla Ciebie na październik i listopad to siła i przełom. Bariery się rozpadły i będziesz świadkiem szybkiego rozwoju pewnych wydarzeń. Ważne jest, aby słuchać Bożych wskazówek i poruszać się zgodnie z nimi. Chociaż mogą pojawić się wyzwania, unikaj przebywania w swoich myślach, ponieważ to tam szatan próbuje na ciebie wpłynąć. Bóg organizuje coś znaczącego w tym sezonie, a ty zbierzesz nagrody. Lipiec i sierpień będą ważnymi miesiącami, ale dla niektórych wrzesień przyniesie jeszcze większe błogosławieństwa. Jeśli wierzysz w Boga, módl się o siłę, by pozostać zaangażowanym w swoją misję. Bądź zdecydowany, by nie dać się rozproszyć i skup się na swoich celach. Niech Twoje działania odzwierciedlają Bożą chwałę i nigdy nie trać z oczu swojego celu. Amen. Wpisz 1111, aby je odebrać. Dziś Bóg przemawia do Ciebie. Nie traktuj swojej obecnej sytuacji jako ostatecznego celu. On ma dla Ciebie większe plany. To, gdzie zaczynasz, nie jest miejscem, w którym masz skończyć. Aby osiągnąć kolejny poziom, przyjmij transformację i uwolnij się od tego, co cię powstrzymuje. Czeka na ciebie wspaniały Boży plan na przyszłość. Trzymanie się przeszłości może utrudniać postęp. Powiedz tak, aby to potwierdzić. Pamiętaj, że Boża przyjemność nie zależy od Twoich osiągnięć. Skupianie się wyłącznie na swoich działaniach może prowadzić do samousprawiedliwienia i zniechęcenia, gdy oczekiwania nie zostaną spełnione. Przenieś swoją uwagę z wydajności na niezachwianą obecność Boga. Jego miłość świeci nad Tobą niezależnie od Twoich uczuć czy zachowania. Twoją rolą jest być otwartym, wdzięcznym i ufnym. Bądź wdzięczny i miej wiarę w każdych okolicznościach. Te proste praktyki sprawią, że będziesz otwarty na nieustanną Bożą miłość. Bóg zapewnia cię dzisiaj, zaufaj Mu i oczekuj przełomu, jakiego jeszcze nigdy nie doświadczyłeś. Nadchodzi nowy sezon, więc nie lekceważ tego procesu ani podróży. Burze mogą nadejść, ale ukształtują cię w lepszą wersję siebie. Boża ręka spoczywa na twoim życiu, a ludzie będą podziwiać łaskę, którą otrzymasz. Pamiętaj, że to Jego ręka działa. Śmiało i pewnie wkrocz w kolejny sezon. Żadna broń uformowana przeciwko tobie nie odniesie sukcesu. Boże przesłanie jest dziś jasne. Po co się martwić? Po co tracić sen? Nawet jeśli nie widzisz drogi naprzód, wiedz, że twój niebiański Ojciec działa za kulisami, usuwając przeszkody i aranżując korzystne wyniki. Czasami drzwi muszą się zamknąć, zanim otworzą się nowe.
Zaufaj, że Bóg prowadzi cię ku swojemu celowi. On wie, co jest potrzebne, by zaprowadzić porządek w twoim życiu. Kiedy to zrobi, twoje otoczenie ulegnie przemianie. Powiedz tak, aby to potwierdzić. Dla przypomnienia, Bóg wysłuchał twoich modlitw i przygotowuje dla ciebie drogę. Anioły zostały wysłane, aby cię pocieszyć. Bóg ma wielki plan dla twojego życia, a dzięki Chrystusowi możesz osiągnąć wszystko. Błogosławieństwa są w drodze, liczysz się, jesteś ważny i kochany. Bóg ma dziś dla ciebie pocieszające przesłanie. Ból się kończy. Okna niebios otwierają się, aby wylać błogosławieństwa, na które czekałeś i o które się modliłeś. Miłość, dobrobyt, uzdrowienie i nowe możliwości są już w drodze. Powiedz tak, aby potwierdzić swoją zgodę. Mając wiele na głowie, możesz czuć się obciążony, ale wiedz, że Bóg jest po to, by nieść twoje troski. Złóż je przed Nim w modlitwie i ufaj, że On je rozwiąże. Nie musisz się martwić, On cię wspiera. Dziś Bóg chce, abyś zrozumiał, że nie jesteś na czarnej liście. Wszelkie przeszłe przeszkody nie są odrzuceniem, ale przekierowaniem. Bóg otwiera przed tobą właściwe drzwi, więc skup się na Nim, a nie na swoich okolicznościach. Powiedz tak i przyjmij tę obietnicę. Aby odblokować obfitość bogactwa, szczęścia, przyjemności, wolności i pewności siebie w swoim życiu, rozważ wprowadzenie niewielkiej zmiany w swojej porannej rutynie. Aby uzyskać więcej informacji, sprawdź link w komentarzach i zasubskrybuj nasz kanał, jeśli kochasz Boga. Boże przesłanie dla Ciebie jest dziś wezwaniem do porzucenia związków i ślepych uliczek, które już Ci nie służą, i do zaangażowania się w działania, które przynoszą Ci radość. Zaufaj Mu, ponieważ awanse i błogosławieństwa pochodzą tylko od Niego. Jego obietnice są niezachwiane, pozostań wierny, a On zasypie Cię błogosławieństwami. Powiedz tak, aby objęci swoją moc. Bóg przypomina Ci dzisiaj, że jest zawsze obecny, czy to w dobrych czy złych czasach, na szczytach gór czy w dolinach, podczas radości i łez, w błogosławieństwach i próbach. Nigdy nie jesteś sam, zaufaj Mu, że poprowadzi Cię przez każdy okres życia.
W ten czwartkowy poranek pamiętaj, że Bóg słyszał Twoje modlitwy i widział Twoje łzy. Twoja odpowiedź jest już w drodze. On rozumie pilność Twojej sytuacji i będzie działał w Twoim życiu w sposób nagły. Rozpocznij swój dzień z ufnością, bo Bóg Cię ma. Chociaż możesz zmagać się z trudnościami finansowymi, pamiętaj, że Bóg wskaże Ci drogę. Błogosławieństwa są w drodze, a Twoja cierpliwość, poświęcenie i zaufanie wkrótce się opłacą. Uwierz, że wielkie rzeczy wkrótce się wydarzą. Dziś Bóg zapewnia Cię, że rozpoczyna się nowy sezon kolejnych zwycięstw. Nadszedł czas, abyś przyjął obfitość mądrości, którą obdarzyło Cię życie. Niestrudzenie przeszedłeś przez wiele lekcji, pokonując po drodze różne wyzwania. Twoja niezachwiana wiara i wytrwałość, nawet w najtrudniejszych czasach, pchały Cię do przodu. Teraz sezon zmienia się na Twoją korzyść, zapoczątkowując erę błogosławieństw na wielką skalę. Nadszedł czas, aby zebrać nagrody za swoje wysiłki. Potwierdź ze mną, że w Twoim życiu zbliża się przełom. Przygotuj się na nagłe, przytłaczające fale boskiej łaski, podobne do powodzi Bożej łaski, uzdrowienia i mądrości. Zdecydowałeś się być osobą przełomową, przyjmując tę przełomową egzystencję, w której oczekujesz obfitej Bożej dobroci i łaski, która cię ogarnie. To jest twoja deklaracja. Chociaż mogłeś napotkać wiele niepowodzeń i rozczarowań, nadszedł moment, aby oczekiwać pozytywnej zmiany. Uzdrowienie, przełomy i transformacja są na horyzoncie. Bóg jest gotów otworzyć drzwi, które kiedyś były zamknięte, zmieniając serca i umysły, aby były dla ciebie życzliwe. Bądź dla siebie łagodny, ponieważ w twoim życiu pojawią się znaczące błogosławieństwa, będące świadectwem twojego niezachwianego zaangażowania, poświęcenia, pasji i cierpliwości. Elementy w końcu układają się na swoim miejscu, a Bóg chce, abyś przyjął obfitość, na którą tak słusznie zasługujesz. Dzisiejszy dzień oznacza koniec bycia uwikłanym w relacje, które już ci nie służą, stagnacji w martwej pracy pozbawionej pasji i uczestniczenia w zajęciach pozbawionych radości. Nadszedł czas, aby zrobić skok wiary. W ten sposób odkryjesz głębokie prawdy o sobie, nawiązując głębsze połączenie ze swoim wnętrzem i wprowadzając euforię, zmieniające życie objawienia i wewnętrzny spokój.
Podróż, w którą wyruszyłeś, osiągnęła punkt krytyczny i nadszedł czas, aby ją urzeczywistnić. Gdy oczyściłeś przestrzeń w swoim życiu dla nowych błogosławieństw, Twój rozwój przyspiesza w bezprecedensowym tempie. Utrzymaj ten pęd, ponieważ działa on na Twoją korzyść, dostosowując się do Twoich pragnień. Twoje marzenia, niegdyś pozornie odległe, są teraz w zasięgu ręki. Przygotuj się na zaskoczenie, gdy Twoje najgorętsze modlitwy i aspiracje zbliżą się do rzeczywistości. Jeśli pragniesz bez wysiłku przyciągnąć znaczne bogactwo, kliknij link w komentarzach poniżej, aby odkryć sekrety bogactwa ujawnione przez nieuczciwego naukowca NASA. Subskrybuj nasz kanał, jeśli wierzysz w Boga. Jeśli cierpliwie czekałeś, nadszedł czas, aby domagać się życia, do którego aspirujesz. Wejdź w buty osoby, którą chcesz się stać. Porzuć wahanie, nadmierne myślenie i wątpliwości. Chodź, mów i ucieleśniaj swoje przyszłe ja w umyśle, ciele i duchu. Zaufaj, że wszechświat tworzy dla ciebie nową ścieżkę. Czeka cię sezon kolejnych zwycięstw i najwyższy czas, abyś nauczył się wystarczająco dużo. Wytrwałeś przez wyzwania, wykonałeś ciężką pracę i niezachwianie wierzyłeś, nawet w obliczu przeciwności. Teraz nadszedł czas, aby powitać błogosławieństwa o monumentalnych proporcjach. Ogłaszam to. Jeśli zgadzasz się z tą deklaracją, wiedz, że Bóg uznaje Twoją podróż. Rozumie Twoją przeszłość i jest świadomy Twojej przyszłości. Tak jak uspokoił swoich uczniów, tak teraz uspokaja Ciebie. Niezależnie od okoliczności, Bóg zaprasza Cię do kroczenia w pokoju, prowadzony przez Ducha Świętego. Chociaż świat może być niepewny i chaotyczny, pamiętaj, że Bóg jest z Tobą i daje Ci siłę. Polegaj na Jego sile, bo nie jesteś sam. Upomnij się o swoją suwerenność, ponieważ mamy moc dzięki Duchowi Świętemu. W obliczu nieznanej przyszłości zdecyduj się chodzić w wierze i zaufaj Bogu, którego poznałeś. Zastanów się nad Jego przeszłymi czynami, aby znaleźć ukojenie w teraźniejszości i nadzieję na przyszłość. Pamiętaj o trwałej naturze Boga, Jego niestrudzoności i nieustającej sile. Zaufaj Jego mocy, która Cię poprowadzi, wzmocni i da Ci siłę. Kiedy podczas potężnej burzy zabraknie prądu, jest to nieprzyjemne doświadczenie. Podobnie nasze życie duchowe wymaga mocy. Tak, posiadamy moc, moc Ducha Świętego. Podłącz się i potwierdź swoją suwerenność.
Czasami odmawiamy przebaczenia tym, którzy nas skrzywdzili, wierząc, że na nie nie zasługują. Jednak w rzeczywistości trzymanie się urazy tylko sprzyja gniewowi, goryczy i smutkowi. Wybaczanie innym uwalnia nas od bólu i pozwala nam iść naprzód. To, że zostałeś zraniony w przeszłości, nie oznacza, że powinieneś zamykać się w sobie lub pozwalać, by grzechy innych wpływały na twoje przyszłe interakcje. Bóg ma wobec ciebie większe plany i nadszedł czas, by przyjąć Jego obfite błogosławieństwa. Jeśli pragniesz niezwykłych błogosławieństw, wiedz, że twoja niezachwiana wiara, poświęcenie, pasja i cierpliwość wkrótce się opłacą w znaczący sposób. Bóg docenia twoją odporność w najtrudniejszych czasach, dając ci siłę, gdy nawet nie byłeś tego świadomy. Pomimo burz i ludzi, którzy cię opuścili lub w ciebie wątpili, nie tylko wytrwałeś, ale i wzrastałeś. Masz się wyróżniać, a nie pasować, a teraz twoja wierność ma zostać nagrodzona. Chociaż obecnie ludzie mogą cię nie zauważać, a twój szef nie daje ci uznania, a krewni nie doceniają twojej wartości, zbliża się czas uznania. Twoja wartość, dary i talenty zostaną wkrótce docenione. Przejdziesz od bycia niezauważonym do pozycji autorytetu i przychylności. Jestem optymistą i mam nadzieję, że jesteś gotowy, ponieważ Bóg mówi ci dzisiaj, abyś Mu zaufał. Wspieram cię, jestem świadomy twojej obecnej pozycji i zamierzonego celu. Te pozornie nie do pokonania przeszkody, które wydają się nieugięte, wkrótce ulegną transformacji. Dziś rozpoczyna się nowa era. Jestem w trakcie zrywania kajdan, które utrudniały ci postęp. Przygotuj się na to, że będziesz świadkiem przełomu, przebudzenia, uzdrowienia i niezwykłych przełomów. Czy żarliwie modliłeś się o zmianę swojej sytuacji? Jak podchodzisz do tego oczekiwania? Z niecierpliwością czy pesymizmem? Jako dziecko Boże, nadzieja służy jako kotwica dla twojej duszy. Kiedy nie emanujesz optymistycznym oczekiwaniem na dobro rozwijające się każdego dnia, zaprzeczasz swojemu prawdziwemu ja. Spodziewaj się czegoś niezwykłego, ponieważ niezwykła transformacja już w tobie zaszła, Bóg zamieszkał w twoim sercu. Zachęcam cię, abyś potwierdził swoje zobowiązanie do niepoddawania się, ponieważ tego właśnie pragnie przeciwnik. Jestem świadomy planów, które dla ciebie przygotowałem. Jeśli będziesz mocno trzymał się swojej wiary, poprawa będzie nieuchronna.
Jestem na skraju odwrócenia sytuacji dla Ciebie. Zbliża się Twój cud, Twój moment i Twój sezon. Rozumiem ból w Twoim sercu i wiem, że pójście naprzód wydaje się zniechęcające. Zapewniam Cię, że jestem blisko złamanych na duchu. Będę pielęgnował i chronił Twoje rany. Proces uzdrawiania może być czasochłonny, ale gdy codziennie będziesz przyjmować moją obecność, znajdziesz siłę, by powstać i wkroczyć w miłość, błogosławieństwa i przeznaczenie, które dla Ciebie zarezerwowałem. Zachęcam Cię do aktywowania swojej wrodzonej mocy, aby zamanifestować bezgraniczny dobrobyt, szczęście, przyjemność, wolność i pewność siebie w swoim życiu. Można to osiągnąć za pomocą niewielkich zmian w porannej rutynie. Jeśli jesteś zainteresowany, sprawdź link i komentarze poniżej, aby odkryć sekrety przyciągania bogactwa w obfitości i zasubskrybuj nasz kanał. Jeśli żywisz głęboką miłość do Boga, niech Pan wzmocni Twój umysł, ciało i ducha, gdy jesteś zmęczony. Niech odmładza Cię, gdy jesteś zmęczony, odnawia Cię, gdy jesteś złamany i ośmiela Cię, gdy się boisz. Idź przez dzień z niezachwianą pewnością siebie, wiedząc, że Wszechmogący jest z Tobą. Amen. Możesz marzyć o odzyskaniu zdrowia lub uwolnieniu się od bólu, ale Boże aspiracje dla Ciebie wykraczają poza zwykłe chodzenie. Chodzi o to, byś biegał i bawił się jak dziecko. Twoje aspiracje mogą obracać się wokół zachowania Twojego małżeństwa, ale Bóg przewiduje małżeństwo, które jest jeszcze szczęśliwsze, zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Być może Twoim marzeniem jest jedynie wywiązywanie się z comiesięcznych zobowiązań finansowych. Boże marzenie wiąże się jednak z obfitością, która eliminuje Twoje długi, pozwalając Ci spłacić dom i karty kredytowe z nadwyżką, by błogosławić innych. Przygotuj się, bo Bóg ma dla Ciebie błogosławieństwa przekraczające Twoje najśmielsze wyobrażenia. Każdy dzień może być wspaniały. Bóg daje Ci do zrozumienia, że jesteś u progu realizacji pragnień, o które żarliwie się modliłeś. Osiągnięcie tego będzie jednak wymagało zamknięcia niektórych drzwi, usunięcia niektórych osób i zaprzeczenia niektórym z Twoich modlitw. Nie przejmuj się tym, ponieważ Bóg zapewnia nie to, czego pragniesz, ale to, na co naprawdę zasługujesz, dar o wiele bardziej niezwykły niż wszystko, co mógłbyś sobie wyobrazić. W trudnych czasach Bóg dostrzega Twoje zmęczenie.
Może się wydawać, że próby są nieustanne, a po każdym zwycięstwie następuje kolejna porażka. Wątpliwości mogą codziennie atakować twoją wiarę i możesz zastanawiać się, dlaczego Bóg wydaje się być odległy. Możesz być jednak pewien, że Bóg niestrudzenie działa w twoim imieniu, nawet gdy sytuacja wydaje się pogarszać. Nie trać nadziei, twój przełom jest bliski. Zastanów się nad momentami, w których Bóg okazywał ci cierpliwość. Czekał, gdy zbłądziłeś, gdy twoja postawa nie była idealna, gdy się zachwiałeś, gdy wpadłeś w sidła nałogu i gdy poszedłeś na kompromis. Mógł cię porzucić, a jednak czekał, okazując miłosierdzie i podnosząc cię, gdy upadałeś. Chronił cię przed niebezpieczeństwami złych wyborów i zapobiegał wypadkom, które mogły być katastrofalne w skutkach. Czekał, gdy zwątpiłeś w niego i gdy zapanowała gorycz. Czasami ważne jest, aby wyrazić wdzięczność za niezachwianą cierpliwość Boga i Jego drugie szanse, nawet jeśli czujemy, że na nie nie zasługujemy. Twoja wytrwałość może zostać wystawiona na próbę, a frustracja może sprawić, że zaczniesz kwestionować wszystko. Musisz jednak zachować cierpliwość, nadal czekać i modlić się. Pewnego dnia, kiedy najmniej się tego spodziewasz, nastąpi przełom. Nigdy nie przestawaj wierzyć, ufać i mieć nadzieję, ponieważ Bóg pragnie obdarzyć cię wszystkim, o czym kiedykolwiek marzyłeś, choć będzie to zgodne z Jego boskim harmonogramem. W trudnych chwilach opieranie się na Bogu pozwala Mu wykorzystać twoje cierpienie, aby cię uświęcić i przypomnieć ci o nadziei, jaką masz w Chrystusie. Dzięki temu stajesz się światłem w świecie. Możesz radować się pośród ucisku, przywołując Boży charakter i obietnice z Jego słowa. Pamiętaj, aby dbać o siebie. Czy jesteś gotów podzielić się tym filmem z 5 osobami, które wierzą w Boga? Skomentuj Jezus jest Panem, aby wesprzeć nasz kanał. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć dzwonka powiadomień. Sukces nie jest spacerem po parku, pociąga za sobą ścieżkę pełną przeszkód. Jest to mieszanka niezachwianego zaangażowania, ciężkiej pracy i poświęceń. Przygotuj się na trudy i pot, który towarzyszy wysiłkowi.